Nie, no nie ma sprawy. Ja też mu trochę pośpiewałem. Natomiast, proszę Państwa, nabyliście Państwo część długu. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie pana Sokołowskiego. W tym śledztwie ja mam status pokrzywdzonego. Wcześniej czy później zawiadomienia dostaną większość z was, bo dane osobowe wasze podałem w tym śledztwie. Zaniosłem im 12 segregatorów takich wyciągów bankowych. Poważnie. Także będziecie pewnie wzywani, czy czujecie się oszukani, przez kogo. No więc ja nie chciałbym tu wkraczać w kwestię mataczenia w sprawie, ale Mańka jakoś szczególnie nie widzę. Tylko widzicie znowu, zobaczcie. Wychodzi taki chłopek roztropek, mówi, Stonoga ma 29 spraw karnych. Ja już nigdy nikomu nie pozwolę, żeby szastał moim nazwiskiem, poniewierał tym nazwiskiem. Jeśli taki śmieć wychodzi i mówi, że mam 29 spraw karnych, a ja mam tą nową za pumpę, no to ja nie mogłem inaczej. I myślę, jak go dotknąć, nie? No i dzwoni facet, Szymański się nazywa, właściciel trzech hoteli. Mówi, ty, oni mnie z Karolakiem tak się schlali. Później babka na Sylwestrze przyszła po autograf, jak jej zamalował, to się taka bójka rozpoczęła, że AT przyjechało, nie? A Karolak z Mańkiem na kacu rano mówi, taki pierdolnik to my nie zapłacimy. Tak, to było na tej zasadzie i facet mówi, to pan sobie weźmie ten dług, panie Stonoga. No to wykupiłem mu wszystkie szampany tam Dom Perignon, jakie miał, bo nie chciał pieniędzy za ten dług, no to tam wydałem z dwie dychy w tym hotelu. Się nagrzałem tymi szampanami, 3 dni do tyłu chodziłem. Aż później pojechałem na ten zabieg na nerkę i ta kreatynina była wysoko, za wysoko w Berlinie. No to znowu z chłopakami, jak kreatynina zła, to dawaj, popijemy. No i znalazłem sposób, tak, dojechać Mańka. No przecież, słuchajcie, no facet trochę po papie dostał, nie? Nie ma co ukrywać. Także znowu dowód na to, że niestandardowe działania, działania, które niekoniecznie są akceptowane w pierwszej fazie przez społeczeństwo, w Polsce działają. Nie warto siedzieć, nie warto biernie przyglądać się temu, co dzieje się wokół nas.